Baby don't stop, ja już nagrywałam. Baby, Dobrze don't jest śmiech, przepraszam Tak. Kaczko przesuń się. Tencza i TNT. Co te? Tęcza. Ale TNT też jest. TNT! Kaczko przesuń się! Tylko, tylko spróbujesz zamknąć ten checkpoint to cię ubije. No włączaj go! No. Mancio, dobra weź, ja się tak nie bawię, robię tak. Kaczko, przesuń się. Fuck! Igo! No co ty zrobiłeś? Jak mogłeś? Policzymy się, Mancio. Kaczko, przesuń się. No tylko to! po prostu błędnie stawiłem, musiałem poprawić. Tutaj po pełno, o tutaj. Ty ją masz. Ja ją mam? Brakuj od... Geniusz. Musisz wełnę postawić blo! Tak, nie udało się. Kaczko przesuń się. To, to, to jest przebój. No, o, lag, nie, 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 nie! Okej, okay, już nie. Co? Przeszedł o, nie, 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 nie! To, to było tak specjalnie. Kaczko, przesuń się! Mhm... Mm na pewno! Kur... I być może będę troszeczkę podczas takiej tury rywalizacji mniej troszeczkę spadał. No, ale na razie spadłem. I troszeczkę również się inspirując tutaj Kaczko przesąń się No co, no to że mi się nie powiodło <laughs> Ale to mi się jeszcze nic nie powiodło To znaczy nic się tobie nie... <laughs> nie o to mi chodziło, blo. Kaczko przesąń się Miałeś sadzonkę? O, ja też mam. Ja miałem <laughs> aż dwie sadzonki przesuń się. I no tak, począł jakaś random... Co się... Nie, nie, nie! Nie, nie! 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 Teraz nie, na nie, nie. Minecraft, nie, nie, nie. Minecraft jakiś screena zrobiłem. Ja nie. rozumiem, Manc, że ty nie jesteś fotogeniczny, ale no. Co nie! Nie! Boże! Dlaczego? Dzięki Minecraft! Kaczko, się! DELTY! Ja, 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 DELTY! Ja, ja, ŁAP! Delti, Popatrz na mnie! Popatrz <śmów> na mnie! Patrzysz? ŁAP! ŁAP! <śmów> <śmów> Rzucaj <kawałka>. się! <śmów> Kaczko, przesuń się! Co on robi? OU! No! Spadłeś? Mhm... Mm <śmów> spadłeś? Upie pytanie przez... zresztą jest na czacie jak to się stało? Ej kurde, nie zepchnąłem ciebie! <grym> Kaczko przesąń się! Jest tutaj za mało wojny, ja sobie będę musiał ogarnąć le, le -lec te... się. Lecz się mandzie Ja będę musiał sobie ogarnąć tego. Leć man e, się le -lec mandzie lecz. Dzięki, zaciąłeś się? Lecz się mandzie lecz zaciął się. Kaczko przesąń się! Jest skończony, to Będę <zjadę> się <grym> kawa to nie nie. Okej, okay, dziękuję. Puścisz akurat tyle, że nie będzie praw autorskich. Jesteś miły. Kaczko przesuń się. Mandzio. Czekaj, cięcie Albo i nie wolniesz. No. What? What? To... Pana. No. Zo. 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 Pana. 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 No. Mam... No. No. Pana. Pana. Mam... Przed siebie się się... Przedieram.